Kochani, przyjechałem na chwilę nad morze, żeby zobaczyć, bo to jest przepiękny maj, jak kurwa budzą się do życia te przepiękne wydmy. Uwielbiam polskie wydmy. Zobaczcie, jak ta zieleń zaczyna się tutaj już kurwa budzić. Oczywiście tu jest później, no bo to jest inne powietrze. Morze jest cały czas chłodne, ale coś pięknego. Noż kurwa polskie wybrzeże. No pokażcie mi gdzieś takie piękne wydmy, moi drodzy. Te lasy sosnowe, to schodzi tutaj do morza. Pomimo, że ja jestem w milionowej metropolii tak naprawdę, Trójmiasto, milion ludzi, a kilkadziesiąt kilometrów piaszczystych, pięknych, szerokich plaż. I pierdolę to, że kurwa woda jest zimna. I bardzo dobrze, bo nie jest to już zupa taka, że się wejść nie da, kurwa. Tylko cię ma ochładzać, kurwa. Nie musicie mieć wszędzie ciepłej wody w kranie, ludzie. Te rządy ostatnie to nas za bardzo rozpieściły wbrew pozorom, kurwa. Naprawdę. Jak jest, kurwa, wszędzie ciepła woda, to nie ma, kurwa, postępu. Rozumiecie to? Przestajecie się rozwijać, bo ten komfort zabija. My dlatego rośniemy najszybciej na świecie za ostatnie trzydzieści pięć lat, bo tu, kurwa, dobrze nie było. Już kolejne pokolenia, już, te, już, nie, już takiego wzrostu nie będzie. Bo się młodzi ludzie w komforcie już, kurwa, urodzili. Już się przyzwyczaili do tego wszystkiego. Już im się, kurwa, tak nie chce. No tak jest. Ale pamiętajcie, co jest najważniejsze. Miłość i, kurwa, przyroda. I korzystać z tego, to co jest, kurwa, za darmo. To znaczy, to nic nie jest za darmo, moi drodzy. Bo żeby korzystać, to trzeba coś poświęcić. Czyli żeby tu być na tej plaży i podziwiać tą zieleń i te piękne fale, to trzeba poświęcić na przykład pracę, czy jakąś godzinę, dwie, gdzie mógłbym w tym momencie coś zarobić, teoretycznie. No chyba że se to mądrze poukładasz i inni lub y, sztuczna inteligencja na przykład pracuje za ciebie, ale to też nie jest tak do końca. Bo ty też, poświęcając ten czas na pracę, mógłbyś wygenerować jakieś dodatkowe rzeczy. Więc zawsze jest coś kosztem czegoś. To są wasze wybory.